Was serdecznie, z tej strony Petar Doda. Ja prowadzę call center w Dzierżoniowie. Zajmujemy się telemarketingiem. Do mojej grupy telemarketerów poszukuję osoby chcącej zatrudnić się na stanowisku telemarketera. Praca jest zdalna, obsługujemy teren całej Polski, to też telemarketer może być z każdej części Polski. Oczywiście zlecenia posiadamy także na terenie całej Polski, to zależy od tego, jakie ktoś będzie miał wymagania, bo na tym stanowisku możesz mieć wymagania, dlatego że otrzymujesz u nas zlecenie, które musisz zrealizować. Jest to samodzielna realizacja. Na początku zlecenie jest testowe, na próbę, tak żeby wczuć się w rolę telemarketera i żeby ugruntować sobie jakby przyzwoity start w przyszłości na tym stanowisku w naszej działalności. Na wstępie oferujemy szkolenie wdrożeniowe, bardzo szybki start i bardzo szybko można generować dla siebie dochód. Nie trzeba nigdzie się rejestrować, podawać żadnych danych poufnych. Podkreślam, nie potrzebujemy żadnych danych, żeby rozpocząć z Tobą współpracę. Wystarczy, że nam wyślesz swoją kandydaturę, C V, ewentualnie napiszesz na priv, my się odezwiemy i na pewno z częścią z Was podejmiemy współpracę. Także dzięki, do usłyszenia i miłego dnia.